Cześć wszystkim, Dawid z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować niemiecki niszczyciel 10 tieru Z52. Tutaj mamy elitarne bonusy okrętu. Możemy sobie wybrać albo pod działa, albo pod torpedy. Ja osobiście robię tą linię głównie pod działa, dlatego wybrałem właśnie tą pierwszą opcję. No i jak ktoś bardzo chce grać tym niszczycielem tylko pod torpedy albo głównie pod torpedy, no to może sobie wziąć tą drugą opcję. Aczkolwiek ja gorąco polecam podbijanie jednak tych dział, bo są mordercze. Tu mamy statystyki kamuflażu historycznego. Na wodzie prezentuje się to w taki sposób. No Z52 to jest jeden z moich ulubionych niszczycieli w grze. Zrobiłem go praktycznie na samym początku, jak tylko linia weszła kilka lat temu. Uczyłem się tymi niszczycielami grać. Tak więc no, gorąco polecam wszystkim. Bardzo ciekawa linia. Battle Honorsy na tym okręcie wyglądają następująco. Tu mamy jeszcze skille dostępne na okręcie, czyli dopałkę do silnika drugiego poziomu 3 użycia, sonar dwójkę 3 użycia oraz dym jedynkę też 2 użycia. Statystyki na paskach, jak sobie je rozwiniemy, wygląda to następująco. Życia mamy nieco ponad 20 tysięcy, obrony standardowe jak na niszczyciel, prędkością i zwrotnością okręt plasuje się powiedzmy po środku. W zasadzie nie jest najlepszy w żadnym z tych aspektów, aczkolwiek nie wypada to bardzo źle. Działka 128, bardzo fajny reload, zasięg też całkiem przyzwoity. Plusem tych działek jest to, że one są bardzo, bardzo celne i apeki są po prostu na tym dedeku mordercze. W ogóle niemieckie niszczyciele mają jedne z lepszych dział w grze. Tak naprawdę konkurować z nimi mogą tylko i wyłącznie ruskie dedeki, które mają 130 mm działka. No i ewentualnie Francuzy, aczkolwiek Francuzom naprawdę brakuje celności na tych działach, a tutaj mamy piękne skupienie, te działka są naprawdę, naprawdę mocne. To, co robimy działkami z innymi niszczycielami, jak strzelamy z apeków, to jest po prostu tak, jakbyście strzelali z krążownika. Druga sprawa, haeki. Zobaczcie, że są 4% na podpalenie. Mamy 6 lufek, fajny reload i te okręty też potrafią fajnie palić.
Także torpedy, dwie wyrzutnie po 4 sztuki. Dosyć szybki reload tych torped. Torpedy nie zadają jakiegoś bardzo dużego damage'u, mają przyzwoity zasięg, aczkolwiek prędkość tych torped jest troszeczkę wolna i trzeba się do nich naprawdę przyzwyczaić. Pelotka jest, bo jest, ona sobie tam gdzieś coś strzela, ale raczej mało strąca. No i wykrycie 5,73 km, takie też całkiem przyzwoite to wykrycie. Tutaj mamy suppliesy standardowe jak na niszczyciel, czyli zmniejszenie wykrycia przez węgiel, lepsze racje żywnościowe na zmniejszenie reloadów, no i lepsza benzyna na podbicie sterowności i szybkości okrętu. Equipment, w pierwszej opcji ja wziąłem sobie zmniejszenie reloadu dział i tą opcję Wam tu gorąco polecam. Nie ma sensu się bawić w jakieś obroty dział czy obroty torped. Tutaj naprawdę trzeba podbijać to, co jest najlepsze na tym okręcie, czyli po prostu te mordercze działa. W drugiej opcji ja mam silnik, ewentualnie można sobie tutaj wrzucić ster. W trzeciej opcji mam zbicie wykrycia. No jak ktoś nie chce zbijać tego wykrycia, da się grać tak tym okrętem. Grałem bez tego wykrycia dosyć długo i też spokojnie się bawiłem tym okrętem, naprawdę dawał radę. Także jak ktoś nie chce tego wykrycia, to wtedy wrzucamy sobie tutaj ster i też okręt będzie się sprawdzał. Ale przy takiej konfiguracji, jaką mam teraz, wydaje mi się, że okręt jest minimalnie lepszy. Jesteśmy w stanie trochę szybciej sobie, trochę bliżej podejść do celu. Większość dedeków też sobie wyświecimy trochę szybciej. Nawet się zdarzało tak, że potrafiłem wyświecić Shimę, zanim ona mnie wyświeciła. A druga sprawa, że praktycznie cały nasz zasięg wykrycia pokrywamy sobie sonarem dwójką. Tak więc to jest naprawdę też fajny patent na tym okręcie. Naprawdę ciężko nim wyłapać jakieś torpedy, czy po prostu przegrać z jakimś innym niszczycielem. Jeśli chodzi o kapitana, to siedzi tutaj hiper od dłuższego czasu. Troszeczkę inaczej zbudowany niż pod normalnego DDK, tak więc w pierwszym levelu ja mam tutaj trzecią opcję. Nie wybierałem pierwszej opcji z tego względu, że tym niszczycielem naprawdę ciężko jest złapać torpedy, zwłaszcza że prawie cały czas spływacie na sonarze. Jedyne torpedy, jakie możecie złapać, to jest w zasadzie jak lotniskowiec wam gdzieś się wsadzi, no ale powiedzmy sobie szczerze, nalot od Hakurius torped to ten skill nam nic nie daje, bo i tak jesteśmy na dnie i tak. W drugim levelu ja wziąłem sobie dodatkowy sonar i to wam gorąco polecam, bo tym dedekiem naprawdę sonar będziecie używać praktycznie cały czas. W trzecim levelu pierwsza opcja i tu nie ma sensu kombinować w nic innego.
W czwórce na hiperze szósty zmysł, jak robicie na normalnym kapitanie, bierzecie pierwszą opcję. W piątce ja mam Daredevila i polecam go brać. Zawsze to tam pod koniec, jak macie mało życia, jesteście minimalnie bardziej zwrotniejsi. Jak ktoś nie chce, pod przeżycie pierwsza opcja. W szóstce sonar i to jest must have na tym okręcie. Naprawdę lepszy sonar tu się przydaje. Będziecie tego sonaru naprawdę bardzo często używać, żeby świecić torpedy w walce z innymi dedekami, bo tak naprawdę to są wasze priorytety, grając niemieckim niszczycielem. Musicie w pierwszej kolejności wybić wszystkie dedeki wroga, potem spotować, puszczać sobie torpedy, czy po prostu męczyć inne okręty gdzieś tam z hajeków czy z apeków, to już jest wtedy do wyboru, do koloru. W siódmym levelu pierwsza opcja. W ósmym levelu bierzecie dym i tu nie ma co kombinować z czymś innym. W dziewiątym levelu tylko pierwsza opcja. W dziesiątce ja mam Honor Seeker, to praktycznie standard na moich okrętach. Jak ktoś nie chce Honor Seekera, bierze sobie pierwszą opcję pod przeżycie. W jedenastce apeki i bierzcie te apeki naprawdę na zetkach. Apeki są po prostu mordercze, potrafią wpakować cytadelę w każdy okręt. Jeśli chodzi o 12 level, to ja mam podbicie torped. Jak ktoś nie chce podbicia torped, można oczywiście wrzucić pierwszą opcję i to też się naprawdę fajnie sprawdza. Tak więc to by było wszystko, jeśli chodzi o build, to jak się pływa tym okrętem, jakie są jego słabe, mocne strony, to wszystko Wam się postaram pokazać i omówić w trakcie trwania bitew, które nagrałem. Niestety mam tylko dwie bitewki, ale na ich przykładzie raczej pokażę Wam wszystko, tak więc zapraszam Was do oglądania. No i mamy pierwszą bitwę, epicentrum. Jest parę botów, no niestety tak ostatnio losuję, że jest trochę tych botów, ale bitwa ogólnie całkiem fajnie wyszła, także pokażę Wam ją. Także standardowo tutaj płynę sobie dedekiem na razie w kapa, przejmiemy sobie tego skrajnego kapa, potem delikatnie na bok. Oczywiście nie ma tutaj włoskiego pancernika, więc też będzie troszkę lepiej no dla mnie, żeby tutaj pływać, nie muszę aż tak bardzo uważać. Teraz drugi krąg, zaraz powinny się wyświecić dedeki i będziemy sobie do nich strzelać. Tutaj pójdą torpedy, bo te dedeki lubią gdzieś tam sobie wpłynąć w te torpedy. Może się uda w coś trafić, może nie, zobaczymy. No i mamy Giringa, także zaczynamy do niego strzelać. Tu mamy Moskwę też przed naszym dziobem, więc trzeba uważać, bo Moskwa bardzo fajnie kasuje dedeki. Poszedł dym, sonar, żeby wyświecić torpedy, które mogą iść właśnie od tego Giringa. No i strzelamy sobie cały czas w tego Giringa.
On stoi w dymie, gdzieś tam próbuje trochę wycofać, ale cały czas gdzieś tam wchodzi w niego jakaś jedna, dwie pestki. Jak widzicie, że pojedyncza pestka robi ponad 500 damage'u. To jest właśnie to, o czym mówiłem, jeśli chodzi o działka właśnie te apeki, że one są naprawdę mordercze. Zobaczcie, jak ten gearing już wygląda. Praktycznie końcówka życia. Jeszcze do niego postrzelamy. Znowu weszło za 500. Wiadomo, im bliżej, tym lepiej się strzela w dedeki. No tu niestety z dystansu musimy trochę postrzelać, ale on zaraz powinien zejść. Także tak, nie ma już gearinga. Tu mamy Izumo jeszcze, Ibukiego. Puszczę torpy w Ibuki. Nie wiem, czy on je przyjmie, czy nie, ale trzeba go skasować, bo no boty zawsze gdzieś tam mocno biją dedeki, więc trzeba się ich szybko pozbyć też. Mamy też Vermonta, który idzie sobie dosyć mocno do środka. Zaczniemy go trochę podpalać. Mówię, są dwie szkoły grania zetkami. Niektórzy strzelają cały czas z apeków. No ja, tak jak już wspomniałem wcześniej, strzelam do większych celów z haeków, bo te haeki naprawdę fajnie podpalają. Tutaj też zaraz powinno być to widać, jak zaczną wchodzić pożary. Dziobem cały czas ustawiony tutaj do tej Moskwy. No i widzimy, mamy już tutaj jeden pożar. On chyba wcześniej dostał jakiś flooding czy coś i po prostu się nie gasił. No zaraz będziemy mieli torpedy, ja je puszczę, one chyba nie dolecą do tego Vermonta. A nie, Vermont się ugasił, ale cały czas jeszcze stoi w dymku i próbuję sobie go wszystko podpalić. Tak, torpedy raczej do niego nie dojdą, ale postarajmy się go zatopić. Zawsze to jeden okręt mniej będzie. Tutaj jeszcze mamy Izumo, który się kręci w kółko cały czas ten bot. No, to co boty robią, to jest po prostu nie do opisania. Wycofujemy się od tej Moskwy, też cały czas dziobem do niej. Nie pokazujemy nigdy burty do Moskwy. W ogóle jak są ruskie krążki, czy japońskie krążki, czy niemieckie, to naprawdę niszczycielami trzeba uważać. Tu cały czas ten Vermont gdzieś tam już mocno oklepany wycofuje się. Ja odpłynę od tej Moskwy, żeby gdzieś tutaj się nie wystawiać po prostu na jej ostrzał jakoś mocno. No bo po prostu one bardzo fajnie ściągają dedeki. Popłynę sobie tutaj na tą flankę. Tu jest Worcester, z którym się dużo łatwiej mi strzela. Tu jeszcze się wyświeciła Shima. Tak więc teraz spróbujemy skasować tą Shimę, która jest, no, ma pełne życie. Zobaczycie, jak szybko jesteśmy w stanie zjechać właśnie takiego dedeka. Tu jeszcze torpedy w Worcestera. No i płyniemy cały czas za tą Shimą.
No zobaczcie, jak ona mocno zbiera. I praktycznie co 3 sekundy dostaje taką salwę, więc ona praktycznie niknie w oczach. No tu mogłem trochę lepiej celować, ale mówię też Zetką dosyć długo nie grałem i po prostu nie byłem przyzwyczajony do dział, do ich trajektorii. Puściła nam torpedy, które widzimy z daleka, jesteśmy w stanie się do nich ustawić tak, żeby przepłynąć między nimi. Tu kolejne torpedy, więc znowu sobie zrobimy zwrot, wyminiemy je i cały czas płyniemy za tą Shimą. Ona zrobiła dosyć duży błąd, że zaczęła się z nami strzelać, bo niestety będziemy ją cały czas widzieć. Ona nam już raczej na pewno nie ucieknie. Ma jeszcze jedne torpedy, które gdzieś tam zaraz nam puści. Ja już nawet nie będę strzelał do niej z torped, bo to nie ma sensu. Będziemy trzymać w miarę dystans do niej, żeby nie mogła nas przytorpedować. No i ostatnia salwa i powinno być po Shimie. Tak, mamy fraga, Shima na dnie, Konfederat wszedł. Także teraz sobie już przepnę się na haeki, bo został jeden okręt. No i płyniemy sobie tam jeszcze spróbować go upolować, może się uda. Widzimy, że straciliśmy tylko dwa okręty, bitwa jest w zasadzie już wygrana. Bardzo fajnie się udało tutaj to rozegrać. Widać, że drużyna też w miarę ogarniała, bo straciliśmy chyba tylko dwa boty i żadnego gracza. <clears throat> No teraz trzeci okręt żeśmy stracili, ale to została sama Moskwa, która jest już tam praktycznie na dobiciu. Nawet chyba już do niej nie dopłynę, żeby do niej strzelić. Tak, bitwa się skończyła, Moskwa na dnie. Na punkty wygraliśmy. Teraz mam drugą bitwę, Cage. Tutaj popłynę trochę niestandardowo, bo po przeciwnej stronie jest włoski pancernik, więc po prostu muszę uważać też, żeby gdzieś nie dostać po prostu w burtę, czy nawet od dziobu. No salwa od włoskiego pancernika zawsze boli niszczyciel. Także poczekam sobie tutaj przy tej skałce, zaraz się powinien wyświecić jakiś dedek. Widzimy, że są po 4. Znaczy my mamy 3, przeciwnik ma 4 dedeki, więc będzie do czego strzelać. I tak, mamy tu Giringa. Też tu trochę słabo, słabo celowałem, ale tak jak już wspomniałem ostatnio, no jestem też po dużej przerwie od grania w okręty i po prostu no jeszcze nie czuję tego wszystkiego tak jak wcześniej. Też jestem chory trochę i po prostu minimalnie gorzej mi idzie. Ale widzimy, idą torpedy, ustawiamy się do nich tak, żeby jak najmniej ich przyjąć, albo po prostu wyminąć wszystkie. Ostrzeliwujemy sobie tego Giringa. Jeszcze jedna salwa i powinno być po nim.
I tak, mamy pierwszego killa, gearing na dnie, mamy już ponad 13 tysięcy damage'u. Poszła naprawka, bo tam minimalnie po tej torpedzie żeśmy troszeczkę tego życia stracili. Tu jeszcze postaram się zniknąć, bo tam w dymie stoi Colombo. Tak więc też za blisko do niego nie podpływam. Tu sobie postawię dym, bo leci też nalot na mnie, także jestem widoczny, w którym miejscu jestem po prostu, żeby mnie gdzieś tam nie trafił. Widać, że strzelił w innego DDK na razie. No ale puścimy sobie tutaj torpedy, może on nie przyjmie. No akurat gracze na Colombo zazwyczaj nie puszują jakoś bardzo mocno, trochę do przodu, trochę do tyłu, wykorzystują zwrotność tego okrętu. Widzimy, że ten Colombo patrzy w naszą stronę działami, więc na razie mu się nie pokaże. Widzimy, że torpedy idą ładnie w niego. Tam jeszcze za nim jest Jutland. Ja sobie zacząłem strzelać, bo chciałem tego Jutlanda upolować. No, poszedł w dym, niestety nie trafiłem. Jedna torpeda z zalaniem. O, Jutland też przyjął torpedę jeszcze z zalaniem. Colombo widzimy, że cały czas na zalaniu strzelił do nas, więc się odkręciłem. Tam chyba dwie pestki weszły, ale widzicie, że dosyć mocno oberwałem. Także jeszcze tutaj sobie do niego z haeków postrzelam. Może wejdzie jakiś pożar, może nie. Ale dobrze byłoby go już skończyć, bo tu widzimy, że został praktycznie na dobiciu. Tu jeszcze Shimakaze ściągnęła naszą lotnię. Na razie przegrywamy, ale nie ma przeciwnik już Colombo, więc w zasadzie największe zagrożenie dla nas przestało istnieć. Teraz wpłyniemy sobie w kapa, postaramy się go odbić. Tam jest jeszcze Worcester, ale Worcesterem się aż tak bardzo nie przejmujemy, ponieważ ten okręt no nie jest w stanie nam zagrozić, jak będziemy powyżej 6 km od niego. 6-7 km to jest taka bezpieczna odległość dla niszczyciela w walce właśnie z większością krążowników, no pomijając niemieckie, japońskie, ruskie, no i wiadomo, że włoskie. Ale z Worcesterem spokojnie możemy się na takim dystansie, jaki tutaj mamy, strzelać. Z początku strzelałem do niego z apeków, ale przepiąłem się na haeki, no bo wiadomo, każdy pożar, gdzieś tam dodatkowy damage się liczy. Apeki potrafią się od Worcestera poodbijać troszeczkę, poza tym z tej odległości no też na pewno w cytadelę nie wejdziemy. A tak jak widzimy z haeków wszedł już drugi pożar, on się szybko ugasił z pierwszego, więc teraz już się nie ugasi. Tu jeszcze powinien przyjąć torpedy. Już mamy drugi pożar. Zaraz powinien wejść jeszcze trzeci. Jeszcze zalanko tych torped tam krzyżowych dosyć dużo weszło. Tak więc nie ma Worcestera. Przeciwnikowi została lotnia, bot i dwa dedeki. Ja zdecydowałem się upolować tą lotnię, ponieważ straciliśmy naszą, a mamy jeszcze minimalną stratę punktową.
Tak więc upoluję szybko tego niszczyciela, tego lotniskowca. On już ma 3 pożary. Tu się przepiąłem na apeki, żeby chwilę z nich postrzelać, aczkolwiek i tak z powrotem zaraz wrócę na haeki. Jakoś tak z przyzwyczajenia, po prostu wolę z haeków bić do większych jednostek. Tu jeszcze torpedy, niszczyciela już nie ma, mamy 110 tysięcy damage'u. Teraz wracamy szybko w kapa, żeby go bronić. Tak naprawdę już mamy przewagę punktową, przewagę okrętów. Tam jeszcze kolega, który ze mną grał w Plutonie, strzela się z niszczycielem. Bałem się, że on przegra ten pojedynek, ponieważ na mapie wyglądało to tak, jakby ta Shima właśnie go raszowała, ale sobie poradził, upolował tą lotnię, znaczy tą niszczarkę. Tak więc mamy 3 okręty, przeciwnikowi został jeden. Płyniemy w kapa, żeby go trzymać. Może jeszcze się uda upolować tą Shimę, która tam została. No i bitwa w zasadzie jest już wygrana. Nawet jakbyśmy stracili któryś okręt, to raczej spokojnie wygramy. Tak więc płyniemy sobie upolować już tą ostatnią Shimę. Tu już się nic więcej nie wydarzy. Tak więc jak widzieliście, no Zetka fajnie kasuje dedeki. To jest taki właśnie główne jej zadanie. No tutaj mamy już tą Shimę. Ona nam jeszcze pięknie burtę pokazała, także tak naprawdę to są dwie salwy i po tej Shimie i bitwa będzie zakończona. Jeszcze poszedł sonar, gdyby jakieś tam torpedy szły zapobiegawczo, także tak bitwę mamy już wygraną. No i taka bitewka bonusowa, trzecia. Miały być dwie, ale stwierdziłem, że trzecia też może być. Tu już bitwa bez plutonu, bitwa też bez lotni. Nie pamiętam, tu chyba też było parę botów. Tak więc na razie płynę sobie tutaj na flankę. Będę z tej strony starał się świecić dedeki, kontrować. No jest tylko jeden Jutland, on akurat właśnie tutaj nam się pokaże. Jest trochę krążków. <clears throat> Tak, tą bitwę zdecydowałem się pokazać z tego względu, żeby pokazać Wam, co można zrobić dedekiem, zwłaszcza niemieckim dedekiem, w starciu ze Smoleńskiem, bo wiem, że ludzie grający dedekami bardzo, bardzo się boją Smoleńsków. Po prostu jak gdzieś Smoleńsk się pokaże, czy coś, to po prostu jest wielkie, robi się wielkie oczy, nie wiadomo co zrobić. Więc tutaj Jutland dosyć mocno oberwał. Widzimy, że w zasadzie 3 salwy Jutlanda już praktycznie no, w połowie nie ma. Się musiał wycofać. Poszedł sonar jeszcze nasz, żebyśmy wyświecili te torpedy. Tam dwie torpy weszły w bota Iowa.
Także tu już się nie pchałem między tamte skałki, bo tam po prostu byłoby za dużo okrętów, które by do nas strzelały. Zdecydowałem się wyjść tutaj na bok, przykleić się trochę do tej skałki. Zobaczyłem tego Smoleńska i stwierdziłem, że spróbuję wydziałkować sobie tego Smoleńska. Tu jeszcze tego Jutlanda troszeczkę poobijam. Trochę słabo celowałem w tego Jutlanda tak naprawdę, bo on powinien tutaj już po tej salwie zejść, gdyby weszła ta poprzednia, no ta też nie weszła. Także mówię, tutaj z tym moim celowaniem ostatnio jest troszeczkę słabo. Ale Jutland niestety musi się wycofać na końcówce życia. Tu w dymku po prawej stronie widzimy, tam był dymek właśnie puszczony przez Smoleńska, on się wycofał trochę do tyłu. Płynie tu w naszą stronę, na razie nie strzela, ale ja już zacząłem do niego strzelać z apeków. Pierwsza salwa niecelna, z drugiej weszły tylko dwa pociski. Tu jeszcze Iowa, bot Iowa, która nam wyszła na plecy. Puściłem torpy. No jeszcze salwa z apeków i wracam właśnie do tego Smoleńska, bo niestety, ale pokazałem mu burtę. Teraz tak, do Smoleńska ustawiamy się dziobem, dajemy sobie dymek blisko skałki i po prostu strzelamy sobie do niego. Zobaczcie, że Smoleński zazwyczaj jak dedek ustawi się dziobem, nawet na bliskiej odległości, no bo to 5 km to powiedzmy, że jest prawie zwarcie, ma duże problemy z tym, żeby trafić w niszczyciel. Nawet jak gdzieś zaczną wchodzić te pestki, to one nam za dużo nie robią. A Smoleńsk, zobaczcie, jaki jest mięciutki. W burtę weszła jedna cytadela, druga cytadela, trzecia cytadela i już mamy Citadel Crisis na dedeku. Strzelając do Smoleńska, nie puściłem w niego żadnej torpedy, a Smoleńsk praktycznie jest już na połowie życia. Nam praktycznie nic nie zrobił. Tutaj ta jedna torpeda weszła, no nie zdążyłem się wycofać. Myślałem, że one znikną po prostu troszkę szybciej. Ale wracamy sobie z powrotem do walki. Ten Smoleńsk na razie przestał do nas strzelać, także idziemy sobie na niego teraz ładnie. Tam widzimy, że jeszcze krążek nasz nam troszkę pomógł. No ale Smoleńsk już mocno obity, także jeszcze go sobie dobijemy tutaj. Gdyby była sytuacja 1 na 1, ja bym tego Smoleńska sam tutaj zrobił na spokojnie. Zetka naprawdę się do tego nadaje, żeby zatopić Smoleńska. Niejednokrotnie to zresztą zrobiłem, nawet na innych okrętach, na Z44. Nawet udało mi się parę razy Kijewem takie coś zrobić. Także na spokojnie. Tylko mówię, trzeba z dziobu po prostu wtedy strzelać i zobaczcie, jak Smoleńsk ucieka przed niszczycielem. No to jest po prostu coś pięknego. Tak przereklamowany okręt, że to jest po prostu masakra. No i dobra. Zostało trzech wrogów, nas też jest trzech. O, tu mamy w końcu tego Jutlanda, on się widać, że trochę naprawił. Teraz już nie możemy mu odpuścić, trzeba go zatopić.
Tak więc płyniemy za nim. Na razie sonaru nie odpalałem, bo stwierdziłem, że on na razie nie puścił torped. Dopiero teraz poszedł sonar tak zapobiegawczo. Tam widzimy jeszcze Worcestera na końcówce życia, ale się nim jakoś mocno nie przejmujemy. Na razie priorytetem dla mnie było zatopienie tego Jutlanda. Tam ładnie Brindisi sobie poradził z tym Worcesterem. Jutland bardzo szybko ucieka, zobaczcie też, jak szybko mu znika życie. No i nie ma Jutlanda, została tylko Montana. Przepiąłem się na haeki, teraz idę w stronę właśnie tej Montany. Zostały niecałe dwie minuty. Brindisi dosyć blisko tej Montany, też widzę, że ładnie tam ogarniał tym Brindisi, żeby właśnie nie zejść od tej Montany, bo tam widziałem przez moment pokazywał burtę do tej Montany, co mogło się bardzo źle skończyć. No ale płyniemy sobie za tą Montaną, ona minimalnie zaczyna kręcić w naszą stronę. Nie wiem, on chciał chyba kapa przejąć naszą bazę, ale stwierdził, że to nie ma najmniejszego sensu. Za mało czasu chyba zostało już. Tak więc strzelam do niego z haeków, dziobem do niego. Powoli zmniejszam sobie dystans, żeby wpakować mu jeszcze torpedy. Mamy jeszcze w zapasie dymek. Tak więc może już powoli tutaj przejdę do podsumowania Zetki. Tak więc tak jak wspomniałem na samym początku, Zetki charakteryzują się naprawdę bardzo dobrymi działami, bardzo fajnymi parametrami na APK-ach, na HEK-ach też całkiem fajnie to się sprawdza. <clears throat> Torpedy są jakie są, no na pewno nie należy tymi okrętami raszować pancerników, bo zobaczcie jak to wygląda. Nie jesteśmy w stanie ściągnąć praktycznie żadnego na raz, więc jolo jakieś tam mocne odpada. Także pierwsze, co bierzemy na cel, na pewno to są dedeki, potem krążowniki, pancerniki, no i wiadomo, spot i tak dalej. Także dajcie mi znać, czy w ogóle gracie niemieckimi dedekami, czy chcielibyście je robić, jakie są wasze wrażenia. No i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.